Dzień dobry, widzowie. Dawno nie było odcinka z Brawl Stars, więc teraz sobie nagramy. Akurat będzie teraz lepsza jakość, dlatego, bo sobie zainstalowałem jakiś program i będę filmy montował, bo przedtem nie montowałem, nie przecinałem ani nic takiego. Więc nie przedłużajmy i zagrajmy sobie do o. To jest takie skibidi. Ja teraz gram więcej w Fortnite'a. Gość ma mastera, nie no, nie chce mi się. Gość jest OG. Dobra, gość jest dobry. Dobra. Dobra. Z nimi. Dobra, jedziemy. Dawajcie. Dawaj, dobra. Sig. Ogólnie teraz są podwojone star... Nie. Co to jest? Nie chce mi się w to grać. To jest nowy tryb. Dobra, gramy sobie. O. Rzadki. Oczywiście, nie no. No nie no, ten Dynamike mnie zastunował. I teraz ich rozjadą i golemy. No co ten Edgar? Nie, no co to jest, nie? Nie no, co ten Edgar robi, nie no. No, Edgar! No Edgar! Nie no, co ten Edgar robi?
Morty! Nie no. Z kim ja gram? Ten Edgar nic nie robi. Co to jest? No, Edgar! Dobra, dziękuję. Oczywiście. Podaj mu! No, Edgar! Ja im grę kieruję, nie no. No i GG. Bo ten Edgar gówno robił. Ten bo tylko miny kładzie, nie no, co to jest? Nie no. Oj, oj, oj! Baka! Baka! Ciężki orzech. On jest ciężki. Ja już mam prawie całego hipera. Dzień dobry. Nie tak! Proszę! GG. Proszę. No. Nie no, ten Hank za wolny.
Nie! Nie no. Nie no, co to jest? Ja chcę max rangę wbić na Hanku. Ci te randomy. Siema, jestem Edgar i będę miał staty 1-5. Taki Edgar powinien mieć. O, srebrna seria. No i srebro. Staty 10-0. Dobra, 10-5 może. A nie 1.
I just lying next to somebody knows how to love you like me. There must be a good reason that you're gone.
O, znowu.
Every now and then I think you might want me to come show up at your door, but I'm just too afraid that I won't.
Not, ja PD.
I wanna know
No Daryl ult! Ja PD.
holding on to you so tight, the way I did I overdosed, should've known your love was a game.
Dobra.
Now I can't get you out of my brain.
Fuck this.
Oh, it's such a shame. We don't talk anymore.
No.
Talk anymore. We don't talk anymore like we used to do. We don't love anymore. What was all of it for?
No.
We don't talk anymore like we used to
Nie. B. Jest, dziękuję. Oj, oj, baka.
We don't talk anymore.
Nie.
We don't talk anymore.
No i GG.
Talk anymore like we used We don't love anymore.
Nie, no dobra.
What was all of it for? We don't talk anymore like we used to do.
Stary.
We don't talk anymore.
Ja PD.
We don't talk anymore. We don't talk anymore like we used to do.
Gdybyś lepiej nie zagrała, to bym pomyślał.
We don't love anymore. What was all of it for? We don't talk anymore like we used to do.
O! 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 A to bi jednak dobra. Nie no, jak? Oni są słabi przecież. Słaby. Nie no, oni wszyscy mają więcej pucharków ode mnie. Chill guy, chill guy. Dobra. O, skin do boju jest. Uuu, Sigma. A, to jest grom. O.
Mandy, Candy. 97 klejnotów, żebym musiał sobie kupić maskę. Co jest ten? O, skin! Dobra, ja teraz nagrywam. Tak. Dobra, gramy ostatnią rundę. Bo... Dobra, już. Bo 10 minut już jest. Dobra, jakie skin mi dobrało? Prędkość to ja. Nie no, oni są botami. Oni nie mają żadnych botów. Dobra, to łatwo z nimi będzie. Szczerze, nie wiem. Dziękuję. Dobra, dobra, zagram jeszcze jedną rundę. TikTok Kuba. Ding dong.